Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy y, odcinek y, z Waszymi przesyłkami, Waszymi kartkami, listami do mnie. Ja kochani chciałabym Wam z całego serca złożyć najserdeczniejsze życzenia wielkanocne. Mokrego dyngusa, obfitego zajączka. Zobaczcie mój zajączek, o zobaczcie ile tego jest i będzie jeszcze druga część y, z waszymi paczkami. Y, zdrowych, przede wszystkim zdrowych, spokojnych świąt, y, czego sobie tam w ogóle zapragniecie i w ogóle naprawdę, no przede wszystkim spokojnych, tak? Y, no. Y, kochani, ja się biorę za wasze listy, tu swój stroiczek y, odstawiam, żeby mi nie przeszkadzał. Dobra, i kochani, mamy tak, na dzisiejszym odcinku mamy przesyłeczki od Mari Mari. To są, napisałam sobie z tej strony, żeby nie pokazywać danych. Więc mamy od Mari Mari, od Życiowego Doradcy, od Mary i Mario, od Sebastiana Wszystko kropka p l i od Ewy Stanisławskiej. Yy, powiem tak, zaczniemy może sobie po kolei. Yy, od Ewuni Stanisławskiej powiem Wam, że zdrapałam już zdrapeczki, bo chciałam sobie to po prostu delektować się nimi, także pokażę tylko wynik końcowy. Tu mamy taką piękną kartkę z kurczaczkiem od Mary, od Mari Mari. Bardzo Ci kochana dziękuję z całego serca. Mamy kochani przepiękną karteczkę, spójrzcie tylko, kurczaczkiem. No i mamy zdrapeczkę. Z okazji świąt wielkanocnych najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia oraz wielkiej pomyślności życzy Mari Mari. Przepiękne to po prostu jest, przepiękne. Dziękuję Ci kochana. Będziemy od razu lecieć z tymi zdrapkami, żeby nie było, że ja znowu pomieszam, tak jak kiedyś. No, pomieszałam te zdrapeczki. No dobra, no to sobie dziabiemy. Szmaragdowy dolarek. Bardzo kochani Wam dziękuję, żeście wysłali takie skromniutkie naprawdę, bo ja też powysyłałam Wam skromne zdrapki do wielu osób. To nie chodzi o bogatość, to chodzi o pamięć, za którą Wam z całego serca dziękuję. No dobrze, to sprawdzamy sobie tą szmaragdową. Szmaragdy mamy dziewięć, dwa, dwadzieścia pięć i trójeczka. Co by nie było w tych zdrapkach, to są tylko zdrapki. Dla mnie pamięć i życzenia są ważniejsze niż prezenty. Mamy jedynkę, dwadzieścia osiem, trzynaście, czwóreczka. O, mamy, jak to mówi Mary i Mario, drożdżówkę, także mamy szmaragd. Teraz dwadzieścia jeden. Także wysłałaś mi, kochana, szczęśliwą zdrapkę. Tu mamy oboczka. jedenaście. O, patrzcie, jest drugi szmaragd. No proszę, ładna zdrapka. I dwadzieścia cztery. I co my tu mamy? pięć złotych i pięć złotych. Także mam dyszkę. Już będzie na y, coś fajnego. Także dziękuję Ci, kochana. Bardzo Ci dziękuję za tą zdrapeczkę i za życzenia. Druga kartka jest od życiowego doradcy. Powiem Wam, że oczywiście te kartki mam pootwierane. To, co życiowy doradca zrobił, to po prostu, no bomba, no bomba. Wysłał karteczkę, wysłał mi bony do sklepu Dino. Kochani, sto złotych. Tutaj się nie drapie, tu już jest, kochani, wygrana. Mam sto złotych wygrane. Także Leszku, bardzo Ci z całego serca dziękuję. Na pewno to w jakiś sposób fajny wykorzystam. Mam oczywiście radosnych świąt życzę życiowy doradca z autografem. Wielkanoc dwa tysiące dwudziesty drugi. <laughs> Także dziękuję Ci. Ja tą kartkę sobie zostawię na pamiątkę, ona za jakiś czas będzie cenna. Pójdzie na licytację albo nie wiem. <laughs> Dziękuję Ci, Leszku, naprawdę fantastyczna, bardzo, bardzo fajnie pomyślane. sto razy lepsze niż zdrapki. Zobaczcie, mam wygraną stówę. Także no, to już jest super. Dobrze, teraz zrobimy sobie Mary i Mario. Tutaj nie odwracam, dlatego że mamy dane oczywiście. Tu już nic nie ma. No i Mary i Mario postawili na drapeczkę owocówkę i krzyżówkę. No i taką piękną kartkę. Spójrzcie, kochani. Cudowna karteczka. Życzenia dla kochanej Ani, Marzenka, Mariusz z Nikodemem. Bardzo Wam, kochani, dziękuję. Już nie będę tych życzeń czytała wszystkich, no bo wiadomo, o co chodzi. A też nie chcę, żeby ten odcinek trwał nie wiadomo ile. Także karteczki też tutaj sobie odkładam na boczek. No i co, no bierzemy się za tą krzyżówkę pierwszą i patrzymy. Dziękuję Wam, Mary i Mario. Też Wam życzę spokojnych, zdrowych świąt, tak samo jak Mari Mari i życiowemu doradcy. Mamy literkę A, No i patrzymy sobie. Mamy, a jak zauważyliście na Facebooku wrzuciłam, <laughs> że moje paputy dorobiły się potomstwa, w sensie na razie jeszcze jajek, nie? Pięć jajek jest. Normalnie nie próżnują. Tak, bawią się świetnie. Zobaczymy, co z tego będzie, czy w ogóle coś będzie. Zastanawiam się, czy nie będę musiała działalności gospodarczej otworzyć i na sprzedawanie tych papug albo rozdawanie. No, zobaczymy, jak to będzie. Oby się tylko coś tam fajnego wykluło i żeby się udało. Dobrze, mamy literkę A. Także ja jajka na Wielkanoc mam i to jeszcze ile. Dobra, teraz literka C. C, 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 mamy cent. Tu jest też C. Czy jeszcze gdzieś? C, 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 C już nie ma. Literka U. Mamy. Mamy jedną. Fajnie takie podrapać, takie maluszki. Ja powiem Wam, oszczędzam ostatnio, no bo nie mam czasu, już nie kupuję tych zdrapek. Na razie filmiki lecą na bieżąco z tych, co miałam ponagrywanych. Dzisiaj nagrywam sobota. Miałam wrzucić już dzisiaj filmik, ale po prostu się nie wyrobiłam. Ale to nic, będzie w niedzielę. W niedzielę, druga część będzie w poniedziałek z paczuszkami, także myślę, że będzie fajnie, akurat świątecznie. Literka L, mamy gil, clean, jeszcze jest gdzieś, nie. Kolejna literka to literka B, mamy byby, tu mamy boa. Dobrze, dalej literka J. Mamy tutaj, tu jest też, ok, kolejna literka to literka P, tu jest też P i tu mamy, i tu jest, no jest tych P troszkę, dobrze. Kolejna literka to Z, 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 tu mamy, jeszcze gdzieś, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Literka I, mamy gil, tu mamy, Dobrze. Kolejna literka to D. Mamy D, mamy Odra. Kolejna to literka E. Jest Grecja, cena, cent, cech. Jeszcze gdzieś tu jest. Dobra. Jaka będzie następna? M. Mamy M. No, tylko jedno. Dobrze, teraz co F? F widziałam. Mamy F. Dobrze, dalej literka W. Mamy W. Kolejna to O. Tu mamy O. Tu mamy O. Tu jest O. Mamy pierwsze słowo. Pasmo. Mamy boa. Dobrze, jeszcze gdzieś O. Nie ma. I ostatnia literka to literka T. I mamy trzecie słowo. Jest wygrana krzyżóweczka, kochani. T. Jeszcze gdzieś? Nie. Sprawdźmy kontrolne. Powinny być Q, Q, Q. Tak, zgadza się. Mamy trzy złote, kochani. Ale fajnie, no. Teraz owocówka z numerem trzynastym. No i zobaczymy, co my w tej owocówce tu wydziabiemy. Mamy arbuzy. Jak ja to mówię, warzywniak. Hmm. Dobra, dalej. Truskaweczka. Mamy truskawkę. Jabłuszko. Tu mamy jabłuszko. Dobrze, jak na razie. Fajnie. Coś tam wpada. Może takie przerwy są najlepsze. Tu mamy boróweczki. Dalej mamy pomarańcza. Tu mamy pomarańczki. Kolejna to awokado. Gdzie to awokado tu jest?
Mamy awokado. Mamy kiwi. Tu jest kiwi. Dobra, co dalej? Dalej mamy ananasa. Tu mamy ananaski. Dobra, jeszcze gdzieś? Nie. Kolejny symbol to kokos. Tu mamy kokosik, tu jest kokosik. Kolejny banan. Mamy bananki. Tu mamy bananki. Ładnie. Dobra, dalej. Gruszka. Tu mamy gruszki. Tu jest i tu jest. Co jeszcze nam tutaj da? Wiśnie. Wisienki. Brakuje nam cytrynki. Tu jeszcze truskawka była. Kolejny symbol to figa. Tu mamy figę. No i ostatni symbol to karambola. Tu mamy karambolę. Tu mamy karambolę, ale to nam linii, kochani, nie dało żadnej. Chyba nic nie pogubiłam. Sprawdźmy kontrolne. N I D. No, także tu mamy pustaczkę, ale nic nie szkodzi. Dobrze, teraz mamy od Sebastiana wszystko kropka p l. Tu już wyciągamy, tu już nic nie ma. I co mamy? Mamy czekoladkę. O Jezu, jak ja uwielbiam tą czekoladkę, jak mleczko w tubce. Normalnie uwielbiam. Mamy baranka z czekolady. Trochę schudł, przypłaszczyli go, zobaczcie, ale przeżył. I mamy karteczkę, kochani. Mamy karteczkę, zobaczymy, co tutaj mamy. Mamy piękną kartkę, spójrzcie, kochani. O Jezu, jaka piękna. Z życzeniami od Sebastiana z kanału. A, Szaleństwo Gier. O Jezus, no, a ja wszystko w P L. Przepraszam, Sebastianku. Tyle tych kanałów jest po prostu. Tak, tam y, wszystko P L to jest y, Robert. <laughs> Przepraszam, Sebastianku, także to jest od Sebastianka, Szaleństwo Gier. Bardzo Ci dziękuję za tą piękną kartkę. Odkładam ją. O matko, jeszcze zdrapki. O, krzyżóweczka. Duży lotek. Pensja i Lucky siedem. Dziękuję Ci bardzo. Już bierzemy się za dziabanie. Co by tu nie było, wiadomo, kochani, to są tylko zdrapki, ale ja już i tak jestem zadowolona. Naprawdę mam Was, to jest dla mnie najważniejsze.
Mamy dziewiętnaście i jedenaście. I co jest? dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, czternaście, szesnaście, dwanaście, trzynaście i dwadzieścia jeden. A w bonusie mamy kwiatuszka. No i fajnie jest kwiatuszek. Super. Czekoladka jest na osłodę. O Jezu, jak ja na nią patrzę, to aż normalnie uwielbiam tą czekoladę. Dobrze, co teraz mamy? trzydzieści cztery. Mamy pensję z numerem pięćdziesiątym piątym i mamy dwadzieścia dwa. I szukamy. I co mamy? trzydzieści pięć mamy oboczka. dziewiętnaście, dwadzieścia jeden blisko, siedemnaście, jedenaście i szesnaście. Także tu jest pustaczek, ale naprawdę nie przejmuj się, Sebastianku, to są tylko zdrapeczki. Dobrze, co dalej? Nic nie wiadomo, co w nich jest. czterdzieści, trzydzieści siedem, czterdzieści jeden, dwadzieścia dwa, zero, dwa i osiemnaście. I takich liczb szukamy. jedenaście nie ma, osiemnaście mamy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, czterdzieści siedem i czterdzieści dziewięć, gra druga, cztery, siedem, dwadzieścia dwa jest, trzydzieści dziewięć brak, czterdzieści dwa brak, no i czterdzieści sześć brak, dwadzieścia sześć, trzydzieści, trzydzieści sześć, czterdzieści mamy, czterdzieści jeden mamy, no i już czterdzieści pięć nie ma. Kolejna trójeczka, szesnaście, osiemnaście jest, dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści cztery i czterdzieści jest. Dobra, dalej sześć, dziewięć, dziesięć, dwanaście, osiemnaście jest i trzydzieści siedem jest.
No i ostatni rząd mamy jeden, siedemnaście, dwadzieścia dwa jest, trzydzieści dwa nie ma, czterdzieści jeden jest i czterdzieści osiem nie ma. Także tutaj nic nie będzie. Tym się też nie przejmujemy. Mamy jeszcze drapeczkę, krzyżóweczkę małą. Dobrze, no to sprawdzamy, co my tutaj mamy. Mamy literkę Y. Mm, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, nie widzę. A jest dyby, dyby, dyby na samym środku. Dyby. Dobra, druga literka to F. F, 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 F. Nie widzę. Znajdzie się. Literka T. Mamy Violetta, Kajuta, Porto. Dobra, następna. Oj, V to sobie odpuścimy. U. U mamy. V tu mamy. U mamy. Dobrze, dalej. E. Tu mamy E. Violetta, Leczo. Tu już nie ma. Kolejna literka to literka A. Tych A troszeczkę tu jest. Tu mamy waga, gaz, Ares, kajuta, rama, Valletta. Dobra, chyba to już wszystko. Następna to literka O. O Jezu, S, dobra. O czy S? No. Może S będzie. Tu mamy kos. Tu mamy proso. Dobra, dadzą S? Nie dali I. Ale będę pamiętać. Jedno I. Tu mamy B. Mamy B. Dalej W. Mamy waga. Owoc.
Dalej M. Mamy M. Mamy rama. Tu jest jeszcze też. Dobra, może będzie S. Nie dali P. P, P, P. Tu mamy P. Dobra, dalej J. Mamy jedno. O, i jest S. O, widzicie, kochani, także, a tu M jeszcze było. S dali. Tu mamy kos. Dobra, dalej mamy G. Mamy drugie słowo. Nie, pierwsze słowo. Dobra, tu mamy G. I ostatnia, przedostatnia literka D. Tu mamy D, tu mamy drugie teraz słowo. Tu mamy D, tu mamy. Dobra, i tu jeszcze literka nam jedna umkła, to H. H, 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 mamy H. Dobra, jak dobrze wszystko zdrapałam, to mamy tylko dwa słowa. Tak, i tu jest pustak, także tym się nie przejmuj. Mam czekoladkę, mam baranka. Także dziękuję Ci, Sebastianku. No i tutaj mamy karteczkę jeszcze od naszej Ewuni Stanisławskiej, ale tak jak mówiłam, byłam na tyle inteligentna, że sobie ją zdrapałam. Tu mamy karteczkę, tu mam zdrapkę, którą wysłałam Ewuni, cudownego zajączka. Mniam, mniam. Także Ewuniu, nie gniewaj się. Tu jest wygrana. Ewunia dała to na wsparcie kanału, także odkładamy. Tutaj są zdrapeczki od Ewuni. Oczywiście tu są, obydwie są puste, ale może i dobrze. Nie wiem. Yy, puste są. Fajnie się drapało. Cała przyjemność, naprawdę, bo ja lubię te zdrapki. Także mm, dziękuję Ci, Ewuniu. Nie wiem, czy tu bonusa jeszcze. O, widzicie, tutaj bonusa z tego wszystkiego nie zdrapałam. A w bonusie mamy gary. No, także na pewno jest pusta. Widzisz, Ewuniu, przy okazji sobie zdrapałam. <laughs> No, zapomniałam o tym. Dobrze, no i tu mamy jeszcze karteczkę od Ewuni. Taka piękna. Proszę bardzo, happy. I tu mamy życzonka. Kochana Aniu, zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych, smacznego jajeczka, mokrego dyngusa dla Ciebie i całej rodziny, Ewa, Michał, Luiza. Dziękuję, Ewuniu. Ja też Ci życzę zdrowych, spokojnych świąt. Wszystkim Wam, kochani, życzę spokojnych świąt. Yy, przy stole, naprawdę zdrowych przede wszystkim, tak? Bo to jest najważniejsze.
Ja się z Wami będę już, kochani, żegnać w pierwszej części. Mamy tutaj trzy wygrane drapeczki w szmaragdach, w krzyżóweczce od Ewuni, no i od życiowego doradcy mam wygrane sto złotych. Tak, bo to jest moja wygrana, można tak powiedzieć. Tak, także Leszku, bardzo Ci dziękuję, naprawdę zaszalałeś z tymi bonami, ale na pewno coś kupię fajnego, postaram się na pamiątkę, żeby to było. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie pierwszej części i zapraszam do drugiej z paczuszkami. Do usłyszenia. Jeszcze raz wesołych świąt, kochani.